Jak najbardziej posiadamy koenzym Q dziesięć, to jest koenzym Q dziesięć z marki Pharmovit. Tutaj w tym opakowaniu mamy sześćdziesiąt kapsułek i tutaj dawka to jest sto dwadzieścia miligramów. E, jeśli będziemy przyjmować jedną dziennie, to taki preparat starczy nam na dwa miesiące. Cena to jest około siedemdziesiąt złotych. Więc jeśli chciałaby Pani ten preparat, to można sobie wyszukać na naszej stronie, wpisać, e, Q dziesięć bądź koenzym Q dziesięć, albo poprosić mnie, e, w wiadomości prywatnej o linka. To jest pierwsza część pytania. A jeśli chodzi o polecajki przy R Z S, czyli przy reumatoidalnym zapaleniu stawów, jeśli ktoś nie wie, co to jest, to tutaj chciałabym podpowiedzieć przede wszystkim kurkumę, bo mam po prostu koleżankę, która jest też młodą osobą i zmaga się z tym problemem i u niej po prostu ogromny ratunek to jest właśnie kurkuma. Ona przyjmuje kurkumę w bardzo dużych dawkach. E, my mamy na przykład taką dziewięćdziesięciopięcioprocentową kurkuminę, e, już standaryzowaną. E, przyznam szczerze, że właśnie, e, ta koleżanka, nie będę wymieniać jej imienia, ale być może mnie ogląda, to pozdrawiam. Ona mówi o tym, żeby tą kurkumę przyjmować w pierwszej połowie dnia, bo przy przyjmowaniu dużych dawek kurkumy ona może nas troszeczkę pobudzać, e, więc wtedy lepiej jednak to zrobić w pierwszej połowie dnia, żeby nie było problemów ze snem. To jest jedna rzecz i na przykładzie tej samej koleżanki, e, jeszcze, e, polecę też przy, e, takim doraźnym stosowaniu, e, kiedy mamy problem z bolesnościami przy R Z S-ie, możemy się smarować oczywiście żywokostem z gojnikiem. E, to nie jest, e, rozwiązanie, które rozwiąże problem do zera, ale tak jak tutaj koleżanka, e, mówi, to on, jej jest się po prostu rano troszeczkę łatwiej rozkręcić. Jak jest posmarowana, to po prostu trochę te, te bolesności są mniejsze. Ale myślę, że tutaj kurkuma głównie. E, więc warto sobie poczytać właśnie o zastosowaniu, e, kurkuminy w R Z S-ie i jak najbardziej można poczytać też na temat żywokostu z gojnikiem, bo to też jest fajne rozwiązanie w tym problemie.